Witam Państwa na konferencji prasowej zorganizowanej tuż przed meczami finałowymi między Stelmetem Zielona Góra a PGE Browem Zgorzelec. Są z nami dzisiaj goście, prezes Grona SSA, którego dobrze Państwo znają, czyli pan Rafał Czarkowski, dyrektor organizacyjny klubu Rafał Rajewicz, pan Arnold Kokulewski, przedstawiciel marki Tyskie oraz pan Krzysztof Frejman, ostatni, ale wcale nie najgorszy w kolejce, przedstawiciel firmy ABI Plus. Oddaję może głos prezesowi, ponieważ mamy dla Państwa kilka ciekawostek związanych z nadchodzącymi spotkaniami.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Troszkę Was mało, jak sensacja, to jakoś tak dużo. Dzisiaj sensacji może wielkich nie będzie, ale dla nas w ogóle jest to sensacyjny okres i potrwa na pewno kilka, może kilkanaście dni. Jesteśmy 2 dni przed pierwszym meczem finałowym, czyli przed historycznymi wydarzeniami dla naszego klubu i dla naszego miasta Zielonej Góry. Dzisiejsza konferencja ma na celu to, że chcieliśmy Państwa poinformować o naszych zamierzeniach takich organizacyjnych, które mają dotrzeć szczególnie do kibiców. Wiadomo, nie wszyscy będą mogli ten mecz obejrzeć, także podjęliśmy tutaj takie różne działania, które ułatwią to oglądanie. Chciałem powiedzieć, że partnerem takim technicznym tych finałów właśnie została kampania piwowarska, stąd tutaj udział Proszę?
Marka Tyskie. Marka Tyskie przede wszystkim.
Marka Tyskie przede wszystkim, tak. Stąd udział w naszej konferencji pana Arnolda tutaj z nami.
Dziękuję bardzo. Po raz kolejny marka Tyskie chce być blisko naszych kibiców, blisko najważniejszych wydarzeń, które są bliskie emocjom naszych kibiców i naszych konsumentów również. Chcemy pomóc w organizacji świętowania medalu, to już wiemy, że medalu jakiego jeszcze zobaczymy. Marka będzie wspierała zarówno działania na zewnątrz, to już bliżej pewnie Krzysztof Rejman powie, jaki będzie plan działania, ale Jesteśmy blisko klubu, chcemy wspierać odpowiedzialne spożywanie alkoholu, w tym wypadku piwa. Chcemy, żeby sposób, w jaki nasi konsumenci będą mogli popróbować naszych produktów, był odpowiedzialny, jednocześnie taki, jaki się należy dla tej szerokości geokulturowej, gdzie w większości aren to odpowiedzialne spożywanie przebiega w sposób prosty i łatwy.
Tylko tutaj powiedział o tych kilku sprawach organizacyjnych, ponieważ klub właśnie we współpracy z kampanią piwowarską, z marką Tyskie, organizuje już po raz któryś, ale myślę, że po raz pierwszy na taką skalę Miasteczko Kibica. To Miasteczko Kibica będzie mieściło się w piwnicy artystycznej Kawon w dniach 26-28 maja podczas meczów numer 1 i numer 2, które będziemy rozgrywali w Zgorzelcu. Nie wszyscy kibice mogli się wybrać do Zgorzelca, dostaliśmy tylko pulę 70 biletów od klubu ze Zgorzelca i praktycznie w ciągu 2 godzin te bilety się rozeszły, zainteresowanie było bardzo duże. Myślę, że nawet jakbyśmy mieli 300 biletów, to tylu kibiców by mogło pojechać. Dlatego też dla tych wszystkich kibiców chcemy zorganizować wspólne świętowanie, wspólne oglądanie tych meczów wyjazdowych. Na tych meczach, podczas tego oglądania przewidujemy dla wszystkich kibiców, którzy przyjdą w zielonych koszulkach klubowych, duże promocje. Będziemy mieli stanowisko ze sprzedażą gadżetów, będziemy też robili konkursy. Do wygrania będą właśnie też koszulki, szaliki, plakaty, smycze, wszystko to, co jest związane z naszym klubem. A co najważniejsze, będą też w Kawonie do wygrania bilety na mecze finałowe, także też myślę, że to będzie wielka zachęta dla naszych kibiców, aby tam przyjść i wspólnie dopingować nasz zespół, wprawdzie z dużej odległości, ale myślę, że będzie bardzo fajnie i bardzo gorąco. W Kawonie będą przygotowane dla kibiców dwa duże projektory. Na dwóch dużych ekranach będzie można oglądać mecze i na trzech telewizorach plazmowych. Dla pierwszych też 200 kibiców, którzy przyjdą zarówno w niedzielę, jak i we wtorek do Kawonu, kampania piwowarska przygotowała niespodzianki i myślę, że dosyć fajne i ciekawe. Też dla wszystkich kibiców, którzy będą ubrani na zielono, czyli chcielibyśmy bardzo zachęcić naszych kibiców, żeby przyszli w koszulkach klubowych. Kawon właśnie z kampanią piwowarską przygotował zniżki na wszystkie napoje, które będą, mam nadzieję, w dużych ilościach ludzie spożywali.
Jak u Nowaka.
Ale kulturalnie odpowiedzialnie.
Odpowiedzialnie. Odpowiedzialnie, to jest bardzo ważne.
Prosił piwa, człowiek jest nieodpowiedzialny.
Jeśli chodzi o mecze w Zielonej Górze, które będą 31 i 2 czerwca, tutaj o sprzedaży biletów, to może powie Krzysztof Rejman. Natomiast chcielibyśmy powiedzieć, że też pod halą będzie zorganizowane takie miasteczko kibica, będzie wystawiony przed halą telebim, będą ogródki z napojami, ogródki z jedzeniem, także też zachęcamy kibiców do przyjścia wcześniej na mecze, żeby można było właśnie wspólnie tutaj przed halą i świętować te finały, ten najważniejszy dla naszego klubu czas i okres.
Dzień dobry, witam serdecznie. No ja chyba krótko opowiem o tych biletach, bo tu specjalnie nie ma dużo do mówienia. Bilety są jeszcze, sprzedają się bardzo dobrze. Biorąc pod uwagę aktualne stany, to tak średnio 1500 biletów mamy dostępnych jeszcze w systemie na każde z tych spotkań. Przy czym jednocześnie mamy kilkaset rezerwacji, co oznacza, że kilkaset osób przybędzie odebrać swoje bilety. Trudno mi jest powiedzieć, ile to jest łącznie biletów, które w ten sposób zostały zarezerwowane, ale na pewno pomniejszają tę pulę dostępnych biletów. Gdyby się tak zdarzyło, że nie wiem, te bilety zostaną jeszcze jakiekolwiek do końca tego tygodnia, a biorąc pod uwagę specyfikę przyszłego tygodnia, będziemy jakoś reagować, to znaczy tam czwartek jest takim newralgicznym terminem. Myślę, że gdyby zaszła taka potrzeba, to jesteśmy w stanie uruchomić jakiś punkt sprzedaży, tak żeby również i w Boże Ciało można było te bilety kupić, czyli dzień przed meczem. Ale biorąc pod uwagę aktualne tempo sprzedaży, myślę, że taka sytuacja po prostu w ogóle nie zaistnieje. Dziękuję.
Jeszcze dwa słowa chciałem powiedzieć o sytuacji, która jest w niedzielę, bo w niedzielę niestety nastąpił zbieg dwóch imprez. Jedna jest w Zielonej Górze, czyli żużel Stelmet Falubaz jeździ z Tarnowem. My gramy w Zgorzelcu, jest ta sama godzina i tutaj już wiem, że przynajmniej chyba w Gazecie Wyborczej w Trybunie Kibiców były głosy takie, że się nie dogadaliśmy z klubem żużlowym. No jest to nieprawda. Poprzednio się udało nam się, znaczy nam się porozumieć to nie jest problem, tylko udało się to zorganizować. Tym razem niestety ze względu na to, że jest transmisja telewizyjna o tej godzinie i w sumie te godziny meczu znamy dopiero praktycznie, no dzisiaj jest czwarty dzień, znamy godziny meczów, to też klub żużlowy nie był w stanie przesunąć godziny swojego meczu. Natomiast jesteśmy Porozumieni co do tego, że podczas meczu żużlowego też na stadionie żużlowym będzie informacja o aktualnym stanie naszego meczu w Zgorzelcu i za to dziękujemy klubowi żużlowemu. Takie informacje będą, jeszcze nie wiem w jakiej formie, czy tylko spikerskiej, czy być może jeszcze coś tam na ekranie uda im się zmieścić, ale też mają swoje tam te minuty cały czas zajęte. Także to nie wynikło z żadnej złej woli ani niedogadania się między klubami, ale po prostu jest to na dzisiaj kompletnie niemożliwe. Co jeszcze? Tutaj, jak Państwo pamiętacie, przed halą też stał taki duży baner. Ten baner stanie ponownie, bodajże we wtorek, z troszeczkę zmienioną treścią tego baneru, który będzie reklamował mecze finałowe. I to też tutaj wzbudziło duże zainteresowanie. Wszyscy, co przyjeżdżali, byli zadowoleni z tego, że taka kampania billboardowa też była bardzo dobrze przygotowana i myślę, że tutaj zrobiliśmy pod tym względem duży postęp. Co jeszcze, Rafał? Tyle punktów tam masz, a tylko te dwa. To może jeszcze powiem to, że chciałem bardzo podziękować i Marce Tyskiej i Krzysztofowi z ABI za włączenie się w tę całą organizację, bo to jest ten etap, który znamy, tak? Nie wiemy, co będzie po czterech meczach i też będzie trzeba działać bardzo szybko, czy to będzie jeszcze jeden, czy dwa, czy trzy mecze. Także będziemy na to na pewno przygotowani. Tak jak wspomniałem na samym początku, no, okres mamy bardzo gorący, wszyscy tym żyjemy, wielu ludzi na ten mecz chce przyjść, wielu, wielu chce te mecze obejrzeć na żywo. Telefony z całej Polski bez przerwy dzwonią. Myślę, że tegoroczny finał akurat jest taki, że rzeczywiście spotkały się dwie najlepsze drużyny i emocji na pewno nie zabraknie. Także jeszcze raz zachęcam kibiców do udziału w oglądaniu w Kawonie, do tego, że tutaj na meczach w Zielonej Górze można przyjść wcześniej, można, tak jak tutaj Arnold powiedział, spróbować produktów marki Tyskie, żeby ta atmosfera była to atmosferą wielkiego święta, święta koszykówki. My na pewno będziemy bardzo w tym czasie zajęci, ale myślę, że kibice będą mieli doskonały i fantastyczny czas również dla siebie. Jeśli Państwo macie jeszcze jakieś pytania, to bardzo proszę.
Jacek?
2 czerwca też jest mecz Stelmetu Falubazu i Stelmetu Zielona Góra i też się ze sobą stykają, to trochę czasu zostało, to może tam można by coś pokombinować. Bo ja nie wiem dokładnie, o której jest Falubaz, on jest na wyjeździe też, natomiast
My gramy...
Oni w Tarnowie grają.
tutaj...
W Tarnowie grają
O 18:30 bodajże.
Ale z telewizją nie da się nic, rozumiem, zakombinować, tak? Z waszej strony.
My mamy drugiego o 19.
Mamy o 19, a Falubaz?
Oni
Chyba bodajże o
18.
18:30.
18:30, ale.
Też telewizyjny, nie? Nic.
Jak mają telewizyjne, to...
Się nie ugryzie tego.
No to...
Znaczy bywało, że gryźli mecz telewizyjny, w związku z czym tylko trzeba by inne dwie.
Tylko u nich jest 14 dni minimum, żeby coś zmienić.
Ale oni we wtorek grają. We wtorek
Nie.
Niedzielę, 2 czerwca.
Niedzielę. Niedzielę.
Drugiego.
Drugi.
Oni mają u siebie 14 dni, żeby w ogóle jakieś zmiany zrobić. Natomiast na pewno zrewanżujemy się tym, że kibice na naszej hali będą na bieżąco informowali o wyniku meczu w Tarnowie. No tutaj niestety, o ile w sezonie mamy wpływ na godziny, bo wiemy wcześniej, tak tutaj przy playoffach, no niestety te terminy są sztywne i no nic na to nie poradzimy.
Czy jeszcze jakieś pytania są od Państwa?
Może ktoś wie, jak się zakończy ta rywalizacja?
4-2, nie?
4.
4-2.
Tak mówimy.
Dobra. No dla Borussii rozumiem. <laughs>
Nominowanych.
Okej, jeśli nie ma pytań, to dziękuję Państwu serdecznie.